Hejka, tu Szkieletonka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to vlog tygodniowy. Dzisiaj jest poniedziałek i właśnie zaczynamy tego vloga. Jest godzina teraz 7. Ja za chwilę idę do szkoły, ale wcześniej pokażę Wam mój dzisiejszy outfit. Tak wygląda mój outfit. Jest to taka beżowa bluzka z Billie Eilish. Tutaj z przodu jest jeszcze blosz. I ona jest z H&M-u. I mam jeszcze do tego czarne jeansy. A więc ja idę do szkoły i widzimy się później. Ja już wróciłam ze szkoły, zrobiłam zadania, trochę się też pouczyłam i znalazłam czas na taką małą przerwę. I właśnie teraz sobie zaprojektuję kalendarz na Empik Photo i podczas właśnie projektowania Wam coś opowiem. O, dużo tutaj jest formatów kalendarzy. Takie są formaty kalendarzy, ale ja chyba wybiorę jednak ten najmniejszy, ten biurkowy i sobie gdzieś go właśnie na biurku postawię, jak mi przyjdzie. I teraz Wam coś poopowiadam i może zacznijmy od tego, że został mi tylko jeden tydzień chodzenia do szkoły i zaczynają mi się ferie. Nareszcie. I mogę Wam też powiedzieć, że w piątek dowiedzieliśmy się, że do naszej klasy dochodzi nowa dziewczyna i tak samo jak ja ma na imię Wiktoria. I właśnie ta dziewczyna dołącza do nas jutro, czyli we wtorek. Aż nie mogę się doczekać, aż ją poznam. I oczywiście, jeśli to Wiktoria oglądasz, to Ciebie pozdrawiam. Powiem Wam, że dość łatwo się tutaj to projektuje. <laughs> Wybiera się zdjęcia i później się te zdjęcia tak jakby przenosi na ten kalendarz. Dość łatwo. I ogółem też się troszkę stresuję, ponieważ jutro mam sprawdzian z techniki. Ale w sumie uczyłam się, więc czego mam się stresować. <laughs> Już zrobiłam ten kalendarz i tak on mniej więcej wygląda. Właśnie wybrałam sobie do niego zdjęcia z Billie. I są to takie zdjęcia różne. Mi się podoba i zobaczymy, jak będzie wyglądać tak jakby w rzeczywistości. Jeszcze możemy popatrzeć, co tutaj właśnie na tym Empik Photo jest. Tylko jeszcze to zapiszę. Są różne fotoprezenty, tekstylie, zaproszenia i kartki.
Ale ciekawią mnie właśnie fotoprezenty i sobie zobaczymy, co tutaj jest. Kubki, panele, pudełka, różne jakieś magnesy. Może jeszcze magnes sobie zrobię. Ja teraz idę się znowu pouczyć i widzimy się później. Jeszcze chciałam Wam pokazać, co mi ostatnio przyszło. Tutaj są właśnie te rzeczy. Są to właśnie poduszki ze sklepu O-Shop na Dzień Dziadka i Babci. Tak one wyglądają. No i właśnie ten Dzień Dziadka i Babci jest jutro, czyli we wtorek. Odcinek będzie wrzucany właśnie już po tym dniu. No i w sumie dobrze, ponieważ jedna babcia mnie ogląda. Pozdrawiam Cię, babcio Ewo. I by nie miała tak jakby niespodzianki. Jeszcze tutaj jest tak jakby inny wzór. I mam nadzieję, że dziadkom i babciom się to spodoba, ponieważ mi się bardzo podoba i to jest też naprawdę bardzo mięciutkie. I tu jeszcze mam właśnie torby na te poduszki i muszę to zapakować. Już zapakowałam i myślę, że właśnie te poduszki będą dość fajną niespodzianką. Hejka, dzisiaj jest wtorek, ja już wróciłam ze szkoły i zrobiłam zadania. Tak wygląda mój dzisiejszy outfit. Jest to taki biały ala sweterek i golf i szare spodnie. I jeszcze chciałam Wam pokazać, co kupiłam. Mam wycieczkę do parku trampolin w czwartek i właśnie dzisiaj byłam w Pepco i tak jakby upolowałam takie rzeczy. Są to właśnie tak jakby komplet. Jest to bluzka i spodnie. I właśnie to jest zrobione z takiego jakby śliskiego materiału. Po to, by te właśnie te jakby pluszowe kwadraty, nazwijmy to tak, się nie przyczepiały, ponieważ kiedyś jak byłam właśnie w tym parku trampolin i jak wiele razy tam skakałam do tych takich kwadratów, do tych pluszaków tak jakby, i później jak wróciłam, to normalnie byłam cała obrana w tak jakby mniejszych cząstkach tego pluszu. No i ja myślę, że właśnie do takiego jakby śliskiego materiału to się nie będzie przyczepiało. I tutaj właśnie jest bluzka, tutaj spodnie, to jest jakby komplet, ale było osobno.
I wiem, że był jeszcze inny kolor właśnie bluzki i spodni. I tutaj są jeszcze skarpetki, które mam już z parku, ponieważ kiedyś tam byłam. I chciałam Wam powiedzieć, że ja już zawiozłam prezenty dla babci i dziadków i oczywiście te poduszki się bardzo spodobały im. No i też jestem zadowolona, że prezent był udany. Teraz idę jeszcze powtórzyć na jutrzejsze lekcje i odezwę się do Was później. Właśnie skończyłam nagrywać jednego TikToka i muszę Wam pokazać, co teraz mam na środku pokoju. Jest to jeden wielki bałagan, ponieważ nagrywałam TikToka z tak jakby Ej yo, Obsessed Billie Eilish check i tam leciało i trzeba było tak jakby pokazywać rzeczy. No i właśnie tutaj są te rzeczy z Billie. Jeszcze są tutaj zdjęcia. I tu plakat i właśnie za chwilę dodam tego TikToka, tylko wcześniej Wam go pokażę. Jeszcze do tego TikToka muszę napisać opis i wybrać okładkę właśnie. A więc ja już się zabieram za publikowanie właśnie tego TikToka i widzimy się później. Jest już wieczór, ja za chwilę idę spać, tylko muszę jeszcze przeczytać kawałek mojej szkolnej lektury. Jest to Felix, Ned i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi. Tak wygląda okładka. I właśnie to jest moja lektura z polskiego i muszę przeczytać dzisiaj właśnie kawałek. A więc widzimy się jutro, do zobaczenia. Hejka, dzisiaj jest środa, ja już wróciłam ze szkoły i za chwilę idę robić zadania. Tak wygląda mój dzisiejszy outfit, jest to biała bluza z czarnymi spodniami. I dzisiaj nagrywam z moim kotem. Cześć, Buniu, przywitaj się. Ojej. <laughs> Śpi, śpi. I jak już zrobię zadanie, to się spakuję na jutrzejszą wycieczkę. Nie mogę się doczekać właśnie tej wycieczki. Jedziemy do parku trampolin oraz do kina na Doktor Dolittle. Chyba tak to się czyta, nie wiem jak się czyta Dolittle. I tu już właśnie sobie przygotowałam rzeczy oraz plecak. Myślę, że taki malutki plecaczek wystarczy. A więc ja idę robić zadania i widzimy się później.
Już zrobiłam zadania i teraz spakuję się na wycieczkę. Tak wygląda mój plecak. Jest on różowy z takim pomponem i ma on dość sporo miejsca. Tutaj ma taką główną jakby kieszonkę, która jest cała czarna. Tu ma jeszcze taką zasuwaną mniejszą. I tu jeszcze właśnie ma taką mniejszą jeszcze. I po bokach takie miejsca na picie, które niestety mi się nie zmieści, ponieważ mam duże. Ale myślę, że właśnie dam tutaj chusteczki. A więc zacznę się może lepiej pakować. I na pierwszy rzut idzie strój. On idzie na sam dół i go <laughs> pewnie nie będzie widać. Ojeju, nie widać go. Wpasował się jak normalnie kameleon. Nie widać go w ogóle. <laughs> I myślę, że właśnie jeszcze obok dam picie. O, idealnie. I właśnie na ten strój dam skarpetki z Jump Money. Te takie antypoślizgowe. I później może dam <laughs> ciasteczko. Kupiłam to po powrocie ze szkoły. I pomyślałam, że po prostu weźmę sobie na wycieczkę, tak żeby przed parkiem trampolin jeszcze coś tam podchrupać. Więc wzięłam i myślę, że będzie dobre. <laughs> Jest tutaj napisane na wycieczce, idealnie. A więc daję to tutaj. Jakoś to położę, żeby inne rzeczy się też zmieściły. Myślę, że się zmieszczą. Teraz do plecaka dam powerbanka, takiego malutkiego. Gdyby mi się telefon rozładował, ale myślę, że się nie rozładuje, ale lepiej mieć na zapas. Ok. Następnie dam sobie portfel. O, tutaj go dam. Gumkę, scrunchies takie pomarańczowe, ale właśnie myślę, że nie będę wiązała włosów w kitkę, tylko po prostu przed wycieczką upletę sobie warkocze. Bo wiadomo, kitka będzie skakała, bo jak to się na trampolinach skacze, no to właśnie będzie ona spadać, a warkocze nie będą.
Teraz może damy do tej kieszonki takie właśnie dziwne chusteczki. To są antyperspiracyjny dezodorant w chusteczce. Dziwna nazwa, <laughs> powiem Wam. I to jest delikatny zapach. Zapobiega poceniu się i rozwojowi bakterii. No i zobaczymy, jak to w ogóle działa. Aż mnie, powiem Wam, ciekawi. Tutaj to dam. Coś nie chcą wejść. O. Idealnie. I myślę, że jeszcze do tej kieszonki dam pomadkę Carmexa Enayup <laughs> Weska Girl. I ta kieszonka jest już zapakowana. Myślę, że tyle rzeczy wystarczy w niej. I przejdźmy do tej jakby boków. Dam tutaj chusteczki, ponieważ picie mi się nie zmieści, bo mam dość duże. I jeszcze kolejne opakowanie. Super. Zmieściło się na styk, powiem Wam. I z drugiej strony dam właśnie żel antybakteryjny, który miałam w kalendarzu. Super. I ostatnia rzecz to jest pudełko na kolczyki. Przed właśnie parkiem trampolin sobie zdejmę kolczyki i dam do tego pudełeczka, żeby po prostu nie zgubić. I jeszcze jutro rano do plecaka dam sobie telefon i pewnie jeszcze jakiegoś batonika. I powiedzmy, że dość mało rzeczy mam w tym plecaczku, wcale nie jest dużo. Nie no, może troszeczkę, ale myślę, że właśnie tyle rzeczy wystarczy. A więc jestem spakowana już na wycieczkę. O Jezu! Ej, akurat wtedy, kiedy chcę, wiesz, nagrywać, to muszą być takie ju, ju.
Ja zawsze tędy jadę. To są czarno,
Jezu.
Nie, to się nie da.
Hejka, dzisiaj jest czwartek, ja już jestem w autobusie z Amelą i Gosią. Heja. I jedziemy na wycieczkę i nie możemy się doczekać, aż właśnie dojedziemy. Ale widzimy się na miejscu. O! Jesteśmy już w parku po rozgrzewce i jesteśmy w jednej części. I tu jest Amela i Gosia. I zaraz będziemy skakać i myślę, że telefon dam gdzieś tam i będziecie mieli po prostu zrobione takie slow motion.
Jest już wieczór, ja dzisiaj tak za bardzo nie nagrywałam, ponieważ właśnie miałam tą klasową wycieczkę, no i chciałam ten czas najlepiej wykorzystać. I ogółem też będzie trochę taka słaba jakość, ponieważ w parku trampolin nie miałam aparatu, tylko miałam po prostu telefon i tak z ręki nagrywałam, no i też trochę się trzęsło. I jeszcze właśnie po parku trampolin pojechaliśmy do galerii, do McDonalda, do Trzech Koron. A później pojechaliśmy do kina, w którym nie nagrywałam, ponieważ przyjechaliśmy już tak jakby na styk. My przyszliśmy, a tu właśnie już się zaczęły reklamy. I jeszcze później jak wróciłam z wycieczki, to też chciałam trochę odpocząć, no i oczywiście pouczyć się na jutrzejszy sprawdzian z matematyki. I powiem Wam, że to jest mój <laughs> najlepszy dzień w tym roku, ponieważ no, mogłam się z moją klasą pobawić w parku trampolin. I tak samo jeszcze mogę Wam powiedzieć, że w kinie byliśmy na Dr. Dolittle i to jest naprawdę fajny film, polecam Wam na niego iść. To jest taki trochę jakby powiedzieć film podróżniczy, coś takiego, ale też był taki dodatek fantasy i właśnie to było takie fajne połączenie. A więc ja za chwilę idę spać, ponieważ jest już późno, więc widzimy się jutro. Dzisiaj jest długo wyczekiwany przeze mnie piątek, ponieważ dzisiaj rozpoczynam ferie. I właśnie wróciłam ze szkoły i zrobiłam wszystkie zadania, więc tak jakby mam już z głowy. No i rozpoczęłam ferie. I ja teraz się tutaj masuję taką jakby matą do masażu po wczorajszym parku trampolin, ponieważ mnie totalnie wszystko boli i nie tylko mnie, ale przyjaciół z klasy tak samo. No i właśnie się masuję. I to jest ostatni dzień tego całego vloga tygodniowego. Zobaczymy, jak to wyszło. Ja już dzisiaj zabiorę się do montowania i najprawdopodobniej filmik będzie w sobotę.
I jeszcze chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj były te jakby na apelu wyniki konkursu tych kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że <laughs> pamiętacie. No i ja mam trzecie miejsce i dostałam taką książkę, która później będzie lekturą i jest to Przedwiośnie. I to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, więc ja się z Wami żegnam. Pa, pa!